Witam, Paweł Gwardys. Parch jabłoni i rak bakteryjny nadal bardzo groźne. W ostatnich dniach mieliśmy pogodę bardzo chłodną i wilgotną, padały deszcze. Ja w ubiegłym tygodniu, pod koniec tygodnia, w piątek, wykonałem zabieg kontaktowy, zapobiegawczy ditianonem, ale po tych opadach doszło do bardzo silnych infekcji, dlatego wczoraj wykonałem zabieg interwencyjny Agroecą Protect w stężeniu czterech procent. W następnych dniach będę prowadził ochronę zapobiegawczą przy pomocy ditianonu. Mam wiele, wiele informacji, szczególnie z regionu sandomierskiego, że tam doszło już do pojawienia się plam parcha na liściach. Zabieg Agroecą Protect w stężeniu wyniszczającym, czyli czterech procent, ponieważ no, pogoda też nie sprzyja stosowaniu produktów triazolowych, ponieważ no, nie jest jeszcze cały czas zbyt ciepło, a mamy informacje od sadowników, którzy już zastosowali w sobotę taką, taki zabieg wyniszczający, że po dwóch dniach, zresztą widać to na zdjęciach, które zamieszczamy, że ten, to działanie wyniszczające już jest widoczne. Przy okazji tego zabiegu wyniszczającego na pewno ograniczymy mączniaka, który myślę, że jak tylko zrobi się trochę cieplej, to będzie widoczny na przyrostach w sadach jabłoniowych. Plan na najbliższe zabiegi w moim sadzie to na jabłoniach oczywiście to, co mówiłem, czyli zabiegi zapobiegawcze ditianonem. Jeżeli będzie bardzo duże zagrożenie, to na pewno też zastosuję zabiegi interwencyjne, ale zrobiło się troszkę cieplej. Dzisiaj, jutro ma być ciepło, dlatego wykorzystam to okienko do zrobienia zabiegów nawozami. Głównie będzie to M A P, będzie to mocznik, będzie to siarczan magnezu, żeby dostarczyć tych najbardziej potrzebnych składników drzewom, ponieważ no widać, że na niektórych odmianach ujawniają się już braki na przykład fosforu, liście zaczynają przybierać taką Tak, tak, taki kolor brązowy to jest ewidentna oznaka braku fosforu. Wszystkiemu jest winna oczywiście pogoda, bardzo niska temperatura. Następny zabieg, który planuję dzisiaj, to będzie zabieg uzupełniający, druga dawka regalisu, bo no, chcę wykorzystać tą cieplejszą pogodę. Również na gali zastosuję metamitron do przerzedzania, ponieważ w tej chwili sytuacja na gali jest taka, że mamy dużo zawiązków, które w zasadzie się nie różnicują. No i myślę, że w, w tej chwili jest dosyć dobry moment. Wielkość tych zawiązków, no troszkę cieplejsza pogoda, no też będzie sprzyjała dobrej skuteczności metamitronu, jeśli chodzi o przerzedzanie zawiązków. Jeśli chodzi o jeszcze nawożenie, to powiem, że do wszystkich zabiegów na jabłoni i gruszy dodaję troszkę kwasów humusowych. Tutaj opieram się głównie na preparacie Carbohumic Maxi Plus, który z poprzednich moich sezonów potwierdza swoją taką bardzo skuteczne, potwierdza swoje skuteczne działanie, jeśli chodzi o poprawę kondycji liści. Jeśli chodzi o szkodniki, to prowadzę cały czas monitoring. Głównie skupiam się na mszycy jabłoniowo-babkowej. Na razie nie widzę nigdzie skupisk z mszycy i również przyglądam się, czy gdzieś nie występuje, nie występują zwójki, ale też w tej chwili jeszcze nie widać żerowania tych zwójek. Także tutaj będę prowadził cały czas obserwacje i w odpowiednim momencie myślę, że jak pogoda zrobi się lepsza, cieplejsza, no to też szkodniki na pewno będą rozwijały swoje populacje. Jeśli chodzi o grusze, no to tutaj jest też cały czas bardzo groźna sytuacja, jeśli chodzi o raka bakteryjnego, czyli bakterię Pseudomonas. W bardzo wielu sadach są objawy.
raka bakteryjnego. Ja u siebie też już zauważyłem miejscami zawiązki, które mają objawy. Głównie są to zawiązki takie najsłabsze na drzewach, które też są słabsze, czyli no widać, że ten rak cały czas atakuje. Jest to wynikiem no, przymrozków, które, ostatnich przymrozków, które, do których doszło. Te mikropęknięcia, które powstały podczas tych przymrozków, no są przyczyną, że bakteria ma którędy wnikać do rośliny i powodować infekcję. Cały czas należy stosować ochronę przeciw rakowi bakteryjnemu. Cały czas ja stosuję zabiegi AgroEcom Protect. Jest to zabieg interwencyjny i, i w tej chwili praktycznie te zabiegi się zagęściły. Przynajmniej raz w tygodniu taki zabieg wykonuję u siebie w sadzie. Również w tym tygodniu będę dodawał myśl do agroecy miedź pod postacią tlenochlorku. Będzie to jedna trzecia zalecanej dawki. Myślę, że już ta miedź nie będzie tak bardzo groźna dla gruszy, zawiązków, nie będzie powodowała jakichś uszkodzeń zawiązków czy liści. Jeśli chodzi o miodówkę na gruszy, no to w tej chwili nie obserwuję jakiegoś dużego zagrożenia. Ta miodówka jest, dorosłe osobniki widać w sadzie, natomiast nie spotkałem wczoraj, robiąc lustrację, nie spotkałem larw, które żerują na, żerują na liściach, czy na pędach, czy na zawiązkach. Myślę, że jest to efekt stosowania zeosantu, który skutecznie zniechęca do rozwoju larw. Myślę, że też zniechęca to dorosłe owady do składania jaj na, na tak zabezpieczonych zeosantem częściach rośliny. Także cały czas lustracja pod kątem miodówki i w, w, w momencie, kiedy będzie widoczny jakieś zagrożenie miodówką, no to na pewno zastosuję Preparat zmywający. Ja stosuję Adimel w, i duże dawki krzemu, żeby budować tą warstwę na nowych przyrostach, tą warstwę, która zniechęca miodówkę do żerowania. Jak zwykle wszystkich zachęcam do kontaktu na mój numer telefonu, który widać, i do zobaczenia w następnym filmie.